Siemka, dzisiaj pokażę wam, jak zwiększyć ilość F P S w grach. Wchodzimy na stronkę podaną w opisie i pobieramy Game Boostera, a następnie instalujemy go. Ja już to wszystko zrobiłem. Teraz odpalamy Game Boostera. Mamy tutaj wyłączanie zbędnych programów, żeby gry chodziły płynniej, mamy defragmentację gier i aktualizację sterowników do karty graficznej. No i teraz klikamy przyspiesz, a potem odpalamy gierkę i gramy. Po zakończeniu grania klikamy przycisk tryb normalny. Narka.